Cześć! Mam nadzieję, że jesteście już po rozgrzewce. My jesteśmy świetnie rozgrzani. Za chwileczkę przedstawimy Wam pięć bardzo prostych ćwiczeń, które tutaj moi zawodnicy będą wykonywać ze mną, a są to Lidka i Stasiek. Słuchajcie, pierwsze ćwiczenie, jakie będziemy sobie robili, to są trzy kroki w bok plus podskok. Kolejne ćwiczenie to są trzy skoki w bok i wykop. Następne ćwiczenie to jest burpees, czyli wyrzut nóg do tyłu, podciągnięcie pod kolana, wyskok. Jak macie dużo energii, tyle co my, to możecie sobie dodać klaśnięcie. Następne, czwarte ćwiczenie to są trzy skoki w bok. Raz, dwa, trzy i podskok do góry jak najwyżej. I ostatnie, piąte to są trzy kroki w bok plus wykop. Pamiętamy? Ja będę jeszcze przypominał przed każdym ćwiczeniem. Także uśmiech na twarz, siła w ramiona. Stasiek, uśmiech na twarz. Tak jest. I zaczynamy. Uwaga, start. Trzy kroki. Raz, dwa, trzy. Podskok. Raz, dwa, trzy. Podskok do góry. Raz, dwa, trzy i podskok. Raz, dwa, trzy. Do góry razem z nami. Raz, dwa, trzy. Do góry. Super. Pierwsze ćwiczenie zrobione. Jak się czujemy? Dobrze, ty też, Stasiu, dobrze. Teraz będzie z wykopem to ćwiczenie. Więc robimy sobie trzy skoki w bok, wykop. Wykop do przodu, taki trochę z karate, ok? Gotowi? Trzy, dwa, jeden, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, wykop. Raz, dwa, trzy, drugi wykop. Raz, dwa, trzy, wykop. Raz, dwa, trzy i cios. Raz, dwa, trzy, dawaj Lidka. Raz, dwa, trzy, mocno Stasiek. Raz, dwa, trzy i ostatnie kopnięcie, tak jest. Dobra, teraz na maty się ustawiamy pozycję. Zaczynamy sobie od takiego podparcia. Wyrzucamy nogi w tył, potem pod siebie i do góry z wyskokiem, ok? Gotowi? To lecimy. Go! Do tyłu, pod siebie, wyskok z klaśnięciem. Tak jest! Starajcie się zrobić jak najwięcej tych ćwiczeń. Kto ma więcej energii, może sobie cały set powtórzyć jeszcze raz. Pamiętajcie, sport to zdrowie, a uśmiechnięci sportowcy to są prawdziwe gwiazdy. Dobra, teraz znowu wracamy do naszych bocznych ćwiczeń. Będziemy sobie robili trzy skoki plus wysoki podskok do góry, ok? Trzy skoki, góra, trzy skoki, góra. Zapamiętane, Stasiu?
Litka, ty na pewno. Uwaga, jedziemy. W lewo zaczynamy. Raz, dwa, trzy i góra. Raz, dwa, trzy i góra. Raz, dwa, trzy i góra, jak najwyżej. Już połowa ćwiczenia za nami, jedziemy. I góra. I ostatnie powtórzenie. I hop, mamy to. Super. Jest siła, jest energia. Jeszcze jedno nam zostało. Trzy kroki plus wykop. Okej, Stasiu? Zaczynamy. Ustawiamy się na matach. Umówmy się, że w lewą stronę zaczynamy, dobra? Stasiu, w lewo trzy kroki. Gotowi? Do startu, start. Raz, dwa, trzy, wykop. Raz, dwa, trzy, wykop. Raz, dwa, trzy, wykop. Można sobie zmieniać nogę, którą robimy wykop. Dawaj, Stasiu, nadążaj tutaj za nami. Ostatnie trzy kroki. Wykop. Jest! Rączka na moją rączkę. Rączka. Woo! Dzięki!